Halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym prezentuję deck. Dzisiaj przyszła pora na ścianę tarcz, czyli deck, który no, stał się bardzo mocny po patchu. Nawet nie wiem, czy nie jest aktualnie najmocniejszy. E, istnieje wiele wersji tego decku. Ja tutaj przygotowałem wersję z Seltkirkiem i Wysogotą. E, ale jest mnóstwo różnych wersji, które grają na przykład jeszcze Ildiko, czy też grają Jaskra. E, jednak wydaje mi się, że ta moja wersja jest e, ciutkę mocniejsza, ale no, mogę się mylić. E, w każdym razie mamy cały zestaw e, super zbalansowanych kart, takich jak Desant, jak Viraxas, jak Anseis, e, jak Seltkirk z obrońcą i Wysogota. W ogóle tutaj wiadomo, główny plan jest taki, że pojedynkujemy się trzy razy, raz przy użyciu Anseisa, drugi raz przy użyciu Seltkirka i trzeci raz przy użyciu Viraxasa. Dodatkowo mamy mocne goldy, takie jak Falibor, Baron e, i Anna, które pozwalają nam e, ładnie e, punkty generować. No i zestaw e, mocnych brązików, czyli fregata, którą zwykle wyciągamy z desantu w pierwszej kolejności, trochę remowalu, plus też, żeby Natalis e, miał trochę targetów, a nie tylko sam desant. Werbliści, którzy są świetni i boostują jednostki na prawo. Karakijska strażniczka tutaj jedna kopia, to można oczywiście zmienić. Ja tutaj mam jedną sztukę, czasem się może przydać do przesunięcia czegoś groźnego. Szaleńcza szarża też e, można zmienić, ale jak rzucimy ją na tridemskiego piechura w momencie, kiedy mamy rycerza, no to ta szaleńcza szarża wchodzi za punktów dziesięć, także e, jedna kopia wydaje mi się, że to jest dobra opcja. Dwóch piechurów, wiadomo, jedna drabina oblężnicza. Tutaj podobna sytuacja jak z karakijską strażniczką, można to zmienić e, na jakiegoś innego brązika w stylu Rębajło, Strażnika Świątynnego, czy nawet Kosyniera. Ale jedna drabina po to, że jeśli mamy desant na ręce, a przeciwnik na przykład nam przesunie Seltkirka, czy przesunie coś, no to może się czasem ta, taka drabina przydać. No i dwa razy Straż Rodowida, dwa razy, dwa razy marynarz, no tutaj standardowo. Jeśli chodzi o przewagę taktyczną, no to można oczywiście zmienić na kryształową czaszkę, ale wydaje mi się, że aktualnie trucizn jakoś za dużo nie widać, także ja tutaj gram zwykłą przewagę taktyczną. Deck jest bardzo mocny, prawdopodobnie za jakiś czas dostanie nerfa, także <laughs> jak ktoś chce tym pograć, to polecam jak najszybciej, zanim właśnie znerfią. Link do decku w opisie, a tymczasem przejdźmy do gier.
A w pierwszej grze zmierzymy się ze Scoia'tael. Precyzyjne uderzenie, czyli prawdopodobnie Shiru. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobrze, jeśli chodzi o mulligan, no to wiadomo, szukamy desantu, żeby go mieć. Szukamy jakichś tutaj właśnie werblistów, Straży Radowida. Szaleńczą szarżę mulliganujemy raczej. Strzał za pięć w tym matchupie nie wydaje mi się jakoś potrzebny. Też wyrzucę.
Poziomki zbierasz.
Zwłaszcza, że przeciwnik, no właśnie, nawet jak ma Dunkę, to może ją bez problemu użyć.
A strzały w łeb to zebrać nie chcesz?
Pytanie, czy chcę na przykład raszować go Unsace'em.
Nie bez kozery zwą go Chrobrym.
Zobaczymy. Zacznijmy sobie od Straży Radowida. To nie będzie tak z Gordem też. Okej. To wygląda na razie. Druga Straż Radowida.
Życie dam za króla. Twoje!
Jeśli przeżyję, to jestem nawet gotów rzucić tego Unsace'a. Tak myślę, nawet bez tarczy.
Obudźcie się! Ludzie pożądają naszych kobiet!
Okej. Okay. To nie jest najgłupsze.
Wstawaj, jeśli masz honor!
Mimo że zwykle chcemy to combo na później, to pozbycie się Dunki, przebijanie na równych na Scoia'tael jest bardzo dobre. Wtedy Scoia'tael zaczyna mieć problemy.
Żebym cię tu w więcej nie widział! Walczyć z nami to jak żużel rzuć!
Zobaczymy, czy tak będzie tym razem. Jak na razie na spokojnie, ale to zaraz się skończy, bo sobie dorzucimy fregatę. Dorzucimy sobie fregatę.
Temeria nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
Też w ogóle to K P wcale nie jest takie łatwe do grania, jakby się mogło wydawać. Tutaj jest bardzo dużo silników, a jak deck ma dużo silników, to ciężko czasem dobrą kolejność znaleźć. Ja też nie mówię, że gram perfekcyjnie, ale no deck wcale nie jest taki prosty do grania. Okej. Okay. Myślę, że rzucimy sobie werblistę.
W kółko to samo.
Hop.
Wow, gra z Geraltem. <laughs> Czyli joinknął deck od Tailbota, kolega. Można i tak. Dobrze, dograjmy sobie Annę. Jak wygramy tę rundę na równych, no to jest w zasadzie G G. No i teraz rzuci obrońcę puszczy i to zabije. Mogłem jakąś tarczę dorzucić. Ale no, wydaje mi się, że nawet bez tego jest wystarczająco dobrze. Um. Dobrze, rzucimy sobie marynarza.
Kółko tylko takie kary i dek szorować każą.
Przebijamy na spokojnie. No i przeciwnik w opałach. Moim zdaniem. Wiem, co wymyśli. No dużo trudniej byłoby, gdybyśmy byli na przegranym coinie.
Nie zawiodę. Nie mogę zawieść.
Gdybyśmy zaczynali. Wtedy takie abuzowanie nie wchodziłoby w grę, a tak to, jak widzicie, dziesięć punktów przewagi. Jest, myślę, bardzo stabilnie. Też te tarcze później z Hero Power przeszkadzają w ustawianiu Shiru. Troszkę. Okej, okay,
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Czyszczonko. Okej. I take it. Okej, wziął remis, spoko. Będę miał przewagę karty, będę miał last say'a. Jestem zadowolony, będę miał desant przede wszystkim. Sytuacja jest bardzo, ale to bardzo dobra. Jeszcze jak dobierzemy yy, coś no nie takiego. Chciałem powiedzieć obrońcę Seltkirka. Okej. No i od czego zaczynamy? Bo z desantu mogę Seltkirka wyciągnąć, tak? Mogę też wyciągnąć obrońcę. Hmm. Też zacząć od Wysogota, Wysogota z tarczą. Wyciągnąć po prostu Tridamskiego sobie na przykład. Albo po prostu fregatę. To mi się nie podoba, bo w sumie Hmm. Wydaje mi się, że jednak wezmę obrońcę.
Zadaliśmy czarnym Bogu
Mimo że ta runda nie będzie jakoś przesadnie długa, wtedy Wysogota jest raczej bezpieczny. Sirocco już poleciało. Geralt poleciał, także jak przeciwnik może sobie poradzić z obrońcą, to ja nie wiem. Nie będę rzucał tarczy na Wysogotę, bo wtedy się nadziewa na Shiru bardziej.
Jest zbyt.
No i tak jak widzicie, przeciwnik <laughs> ugiął się przed potęgą K P. E, także łatwe winki wpadają grając tym deckiem. E, zobaczymy, czy tak samo będzie w grze numer dwa. A w drugiej grze zmierzymy się z Gniewem Morza.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
W ogóle przeciwnik już ma skina O P. Jak widać. Pay to win. E, no dobra. Mm. No tutaj wrzący olej się przyda. E, nie ma co. Drabinę sobie wyrzucimy. Możemy zagrać na dwie fregaty. No, w sumie możemy. No możliwe, że jedną bym chciał z desantu. Dobra, dwa oleje. Natalisowi zostaje tylko szaleńcza szarża. Albo jak zmuliganujemy później desancik na przykład. Okej. Myślę, że zaczniemy od tej fregaty. Za siedem raczej jej nie zestrzeli. Raczej. Nigdy nie wiadomo.
Zdechniesz wreszcie? Czy jeszcze ci mało?
Okej.
Opłata w złocie, barterem albo jaja cię utnę.
Rzućmy sobie kerakijską strażniczkę. Jak jej nie zniszczy, no to mogę przesunąć drakar. A jak ją zniszczy, no to werblista przeżywa. Lepiej. Okej.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Okay. Werblista.
Wynocha z naszej wyspy!
Krwawienie. Okej. Okay. Um, ja chcę użyć jednej, jednego ładunku dowódcy. Hmm.
No szkoda, że nie mam rycerza, ale w sumie w tym deku nie ma za wiele rycerzy. Wtedy mógłbym rzucić na Talisa. Ale tak, nie, nie wiem, czy i tak się tego nie opłaca zrobić, tak szczerze. Chyba tak zrobię. Po prostu skrócę sobie deck
Temeria nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
Za króla i ojczyznę!
w ten sposób. Jeśli uda mi się wygrać na równych po raz kolejny, no to wiadomo, będzie mega, mega dobrze. Czy rzuci jeden deszczyk? Nie. Czyli dał nam idealny cel pod wrzący olej. Zero respektu. Okej. Teraz uciekamy przeciwnikowi punktowo. No nie ma co. Uciekamy, uciekamy. Jaka będzie reakcja? Babiorn, orła prawdopodobnie.
Rozsądek jest dla słabych!
Morki? Nie, rębacz kolejny. Okej. Znowu zero respektu na drugi olej. No. <laughs> Mnie dwóch olei się nie spodziewał. Easy. Przebijamy. Co dalej, kolego? Jakie dalsze plany? Herkia. No już trzeciego strzału za pięć mieć nie będę.
Przysięgam, że pomszczę swego ojca.
Okej, teraz deszczyk. Czy ten deszczyk jest jakoś groźny? Myślę, że dorzucę sobie fregatę tak o. Po prostu. Też nie potrzebuję na kolejną rundę fregaty. Mam inne karty na trzecią rundę. Głównie pojedynki. Okej. Dorzucimy Falibora, myślę. Klik, klik. Chyba że Annę. Jeszcze jest jakiś, jakaś konieczność, aby tą fregatę reaktywować. Też Wysogotę po prostu użyć. No w sumie nie wiem, czy w tym matchupie Wysogota robi aż tyle. Hmm. Anna chyba robi więcej. A, rzućmy Wysogotę.
Krytyczne myślenie jest oznaką zdrowego umysłu.
No nie jest to jakiś wow, ale...
Okej.
Kobiety, dzieci, starcy! Nie oszczędzamy nikogo!
Dorzućmy. Hop, hop. I dobra. W ten sposób chyba wygrywamy na równych. Chyba że przeciwnik zdecyduje się na ostatnią kartę. To jest pewnie Harald. A nie, jednak Hemdall, wow. Ale chyba i tak za mało. O, w ogóle Wysogota przeżył. Pytanie, czy jeszcze rzuci ładunek dowódcy. No mój Falibor robi naprawdę dużo, dwanaście punktów. Tu jeszcze mam pasywnie. Okej, rzuca dowódcę. To się dobrze dla niego nie skończy. Dokładnie. Ja tutaj mam dwa, tutaj mam dwanaście. Jeszcze tutaj i z Anny. Przebijam o dwa. Mogę nawet, ha, zreaktywować fregatę.
Nie mogę.
Żeby przeciwnika lekko zbiemować. A, w sumie zapomniałem o statku, ale to i tak o jeden starczy. Zresztą nawet jakby nie wystarczyło o jeden, to zawsze miałem ścianę tarcz. Jakbym się pomylił w obliczeniach, ale się nie pomyliłem. Także wygrywamy na równych kartach. I co dalej? Też mamy przewagę dowódcy. Jak widzicie, przeciwnik zużył dwa ładunki już. Dobrze, myślę, że przejdziemy do rundy trzeciej. Nie boimy się raczej, mając te pojedynki, mając obrońcę. Też Gniew Morza nie gra wściekłej szarży, więc bezpośredniego remowalu na obrońcy nie przewiduje.
Spójrzcie tylko, dzieciaczki, na swą dzielną mamusię.
Może mieć jakiś strzał z Hjalmara na przykład. Tylko że najpierw musiałby się pozbyć tarczy w jakiś magiczny sposób. Zobaczymy, jak to zrobi. Okej. Okej. Um. Ech, no dobraliśmy beznadziejnie. Znowu, ech, znowu nie ma wszystkich goldów na ręce. Ale bywa i tak. Poradzimy sobie.
Tylko nie waż się żartować z mego herbu!
W zasadzie powinienem był chyba do przodu rzucić. No, teraz już nie mam do tyłu jednostek. Okej.
W kółko to samo.
To niech Hjalmar wleci. Powinienem był... Może to wzmocnić jeszcze raz? Jak ma Hjalmara, to teraz to ze zestrzeli.
I ma Hjalmara.
Hjalmar an Craite idzie po ciebie!
Może grać Morkvarga. Ja chcę ryzykować. A, ta <laughs> drabina jest bardzo niezręczna. W takim układzie. Dobra. Pójdźmy sobie desant marynarza.
Dziwożony na brzegu! Już łuki podnoszą!
Wydaje mi się, że go sfloatuję. Nie będę jej używał. Okej. No tam ma tego krwawego orła, więc tutaj muszę uważać. No może użyć orła, ale wtedy wyciąga nie jakiegoś drugiego wojownika, tylko...
Będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi!
Spoko. Nie wiem, czy to ma znaczenie, co ja teraz zrobię. Jakieś tam ma. Ale wydaje mi się, że... No dobra, zagrajmy full bezpiecznie. Tam jest na pewno orzeł. No nie, tyrgwi w ogóle.
Uczy im trupie?
Okej.
To się da załatwić.
Chwila, to co się stało z orłem? On, on go rzucał wcześniej drugi raz? <laughs> Ja go przeoczyłem? Oj. Ty, co się stało z jego orłem? Wow, muliganował. No dobra. Także tak to wygląda, moi drodzy. Rzucamy oczywiście tarczę, żeby zapobiec. Mamy jedną, drugą. Teraz jeszcze trzecią.
Wstawaj! Będziemy się potykać!
O, w sumie powinienem był najpierw zestrzelić statek, ale nie ma to absolutnie żadnego, jak widzicie, znaczenia. I w ten sposób pokonujemy Skellige. Easy clap. Zwycięstwo. No i to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jak zwykle. Zapraszam serdecznie też na streamy na Twitchu. A tymczasem żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!